Cześć! Na pewno kojarzycie konsolę Segi, która nazywa się Dreamcast. Otóż okazuje się, że istnieje wersja przenośna tej konsoli. Jest ona wyposażona w 5-calowy ekran o rozdzielczości 800 na 400 piksela, baterię o pojemności 4200 mAh, która wystarcza na 3 do 4 godzin pracy. Zmodyfikowana płyta główna konsoli obsługuje wszystkie gry z Dreamcasta. Dostępne wersje: biała, czerwona, niebieska. Jeżeli byście chcieli sprawić sobie takie cacko, przygotujcie się na wydatek 3000 zł oraz opłatę celną i inne podatki. Jak się już domyślacie, trzeba ją sprowadzić z Chin. Cześć!
ええ、そうなんですか？
That's what I'm talking about.
本当ですか？
I'm starting to feel it. Hope we see you soon. I'll be back soon.
楽しかった。
I'll be back.
またね。